Moja córko, dziękuję Ci, że odpowiedziałaś na moje wezwanie w swoim sercu. Wciąż tu proszę o pilne nawrócenie. Proszę, abyście nie rzucali wyzwania Bogu. Czy nadal nie rozumiecie, że diabeł swoją przebiegłością chce was całkowicie kontrolować, w tym wasze umysły? Błogosławieni ci, którzy pomimo ciemności, która ogarnia świat, pozostają wierni słowom Jezusa i modlą się z radością i pokojem w sercu. Moje dzieci, ufajcie Jezusowi Chrystusowi, a nie fałszywym bożkom, którzy prowadzą moje dzieci na zatracenie. Dałam Ci najpotężniejszą broń, Różaniec Święty, do walki z diabłem. Nie bój się i bądź wierny Słowu Bożemu. Wszystko jest gotowe do ataku na mój Kościół i dużo krwi spłynie na wielkim placu. Módl się, módlcie się, módlcie się dużo. Jezus powróci, aby wszystko było nowe i nie będzie już bólu, rozpaczy, tylko pokój i miłość. Teraz zostawiam was z matczynym błogosławieństwem w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen.